Cześć, dzień dobry, witam Was wszystkich serdecznie. Przyjechaliśmy dzisiaj sobie nakarmić kaczki. Tu jest taki sztuczny zbiornik wodny. Ja też za chwilkę będę je karmić razem z dziećmi i z Martinem. Ale chciałam Wam jeszcze pokazać moją nową fryzurę. Troszeczkę podcięłam włosy, znaczy troszeczkę i nie sama. <laughs> Poprosiłam Martina dosłownie, bo już miałam rozdwojone końcówki, żeby mi podciął o 2 centymetry. No i moje 2 centymetry troszeczkę różnią się od Martina 2 centymetrów. Z tego też wynikła taka długość. Ja je sobie troszeczkę pokręciłam. No i jestem zadowolona. Myślę, że wygląda to całkiem nieźle. Jest mi znacznie chłodniej, a temperatura wczoraj przekraczała 37 stopni. A dzisiaj jest troszeczkę chłodniej. Jest też lekko zachmurzone, stąd no nie jest taki upał, ale nadal jest powyżej 30 stopni. No i tak, przyjechaliśmy w to piękne miejsce. Oli bardzo chciał nakarmić kaczki. Zbieraliśmy już chlebek od tygodnia. No i tak, pokażę Wam, jak to wygląda.
Mama?
Przyjechaliśmy teraz w kolejne miejsce, które się nazywa Weirwood Reservoir. I jest to taki sztuczny zbiornik wodny. Tak jak widzicie, my jesteśmy tutaj, więc jest wielki. Ale co się okazało, najciekawsze, że to jest zbiornik, który jest całkowicie prywatny i jest na sprzedaż, więc jeśli ktoś ma ochotę i ma zbędne 900 tysięcy funtów, to zapraszamy, może to być Twoje. Dochody roczne to około 80 tysięcy funtów i to jest z koła żeglarskiego i tutaj z klubu również wędkarskiego. A tutaj, gdzie teraz idziemy, znajduje się taki mały domek i to jest takie obserwatorium dla ptaków, które Wam pokażę w środku. Sam zbiornik wygląda tak. Dosłownie <laughs> drobna część tego zbiornika. Tam siedzi sobie czapla. Widzicie? Tam.
Wow! Na takim patyku. Nie wiem, czy uda mi się zrobić zbliżenie. Jest! Naprawdę bardzo tutaj dużo przyjeżdża obserwatorów ptaków. Ludzi, którzy się tak naprawdę zajmują i pasjonują. Przyjechaliśmy się
Co?
Jesteśmy teraz w parku z dziećmi <clears throat> i chciałam Wam opowiedzieć o pewnej sytuacji, która miała miejsce wczoraj. Wyszliśmy z nimi na spacer koło godziny 18, 19, jak już tak słońce lekko zachodziło, nie było takiego upału. I kiedy tutaj byliśmy, było dosyć, no wiecie, busy, było dosyć dużo dzieciaków. Tutaj dosłownie, jak jest ulica, nie wiem, czy widzicie przejeżdżające samochody. O, tam dosłownie był wypadek. Co się stało? Starszy pan jechał samochodem i stracił przytomność. Jego noga poszła na gaz i przyspieszył. Uderzył w samochód, który był zaparkowany po lewej stronie, przekoziołkował i samochód się przewrócił na dach. Było bardzo dużo policji, straży pożarnej, trzeba było rozcinać dach, żeby wyciągnąć tego mężczyznę. On był cały czas przytomny później, odzyskał przytomność, rozmawiał później z ludźmi, którzy tam do niego podchodzili i no, chcieli sprawdzić, w jakim jest stanie. Czekali z nim na przyjazd pogotowia i właśnie straży pożarnej. Ale co chcę powiedzieć, to zdziwiło mnie zachowanie innych rodziców, którzy tutaj byli na placu zabaw, bo no, huk był niesamowity, było wiadomo, że coś się stało. Niektóre dzieci zaczęły się przyglądać tej całej akcji, dosłownie przyklejone do ogrodzenia, stały i się patrzyły, co się działo. Nie wiem, ja starałam się odwrócić uwagę <laughs> moich dzieci. No odeszliśmy stąd. Później tam jakieś zdjęcia oczywiście na internecie się pojawiły na grupie tutaj naszej takiej społecznej. No i nie było to zbyt ciekawe. Ja byłam bardzo zdziwiona tą całą sytuacją. I tak, no dzisiaj jesteśmy tu ponownie. Nie ma zbyt wiele osób, prawie nikogo oprócz nas. No i tak, no zupełnie nieprzyjemna sytuacja. Dziękuję, Elu, to moja Coca-Cola. <laughs> Popijam sobie Coca-Colę. Tak, przerwał mi dzwoniący telefon. <laughs> Mówiłam właśnie o tym, że popijam Coca-Colę, dzieci się bawią. I lakier do paznokci. No prawie w kolorze tej puszki, tak widzę. I gdyby ktoś się pytał, co to jest, to jest Semilac Vibrant Tomato. Bardzo mi się podoba ten kolor. Myślę, że to jest hit tego lata dla mnie. Mimo to, że nie jest to żadna nowość, ale bardzo go lubię. I bardzo często go noszę.
Oh, he swapped out. Did you see?
Oh yeah. Where's them legs? Push. Whoa.
Zanim zakończę tego vloga, chciałam Wam jeszcze pokazać, <clears throat> co udało mi się dzisiaj kupić na takich bardzo szybkich zakupach. To jest L'Oreal. To jest podobno nowość w Polsce, nie wiem, Detangling Conditioner i tutaj jest Restoring Shampoo i to jest wszystko na długie włosy. Jest z keratyną i z olejem rycynowym. Więc jestem ciekawa, jak on zadziała. Widziałam, że dziewczyny w paczkach PR-owych dostawały te szampony, więc dlatego się skusiłam. Ta ulubiona firma, już Wam o niej mówiłam, ta, która produkuje właśnie te sole moje <laughs> ulubione, które pachną jak dosłownie francuskie perfumy. Nie wiem, jak to jest możliwe, ale uwierzcie mi, że przepięknie pachną. I to jest oczywiście na bóle mięśni i różne inne dolegliwości. Jest bardzo relaksacyjna, pięknie pachnie, naprawdę sama przyjemność, żeby się w tym wykąpać. Mam jeszcze mydło takie z tej firmy Method i to jest mydło takie w piance, więc też jestem ciekawa, jak zadziała. Dam Wam znać. I co jeszcze tutaj mam, to jest kolejny taki kremowy żel pod prysznic bez SLS-ów. Nawilża, no zobaczymy, ciekawa jestem. Nigdy nie miałam z firmy Dove, jakoś, nie wiem, nie było mi po drodze. I co ciekawe, kupiłam sobie jeszcze korektor, bo mi się skończył. Z witaminą E i z aloesem. Ma bardzo wysokie krycie, więc też jestem ciekawa, jak się sprawdzi. Też Wam dam znać. To jest Boutique i to jest firma, która jest produkowana, firma tych kosmetyków właśnie dla sklepów Sainsbury's. Ja już kończę tego vloga. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i za czas spędzony ze mną. Dziękuję, że oglądacie. Jeśli Wam się podoba, pamiętajcie, zostawcie łapkę w górę i koniecznie subskrybujcie kanał. Ja już z tyłu obrabiam kolejny film dla Was, a jeszcze dojadam swoje green curry, dopijam wodę i myślę, że jeszcze coś obejrzę dzisiaj. Jedna z dziewczyn na kanale, chyba Martyna, na kanale Marka, bardzo polecała film Eurowizja na Netflixie, więc jestem ciekawa. Podobno mega komedia, z której można się pośmiać. Myślę, że dawka dobrego humoru dobrze mi zrobi po dzisiejszym dniu. <laughs> Więc tyle. Pa!